Czym są zdecentralizowane organizacje D A O i jak działają? Czym są tokeny D A O? Tego dowiesz się w tym filmiku. D A O to organizacja, która wykorzystuje w swoim działaniu zestaw zasad, które są zapisane w kodzie i egzekwowane przez sieć komputerów. Aby dołączyć do takiej organizacji, trzeba kupić ich kryptowalutę. Tokeny są istotne, ponieważ dają prawo do głosowania nad zmianami w protokole w zależności od ilości posiadanych tokenów. Zalety i korzyści płynące z D A O. Pełna decentralizacja to kluczowa cecha D A O. Każdy członek ma równy wpływ w decyzjach, ale ilość posiadanych tokenów decyduje o sile głosu. Po drugie, uczestnictwo. Jeśli członkowie D A O czują, że ich głosy i zaangażowanie są traktowane sprawiedliwie, wówczas czują się bardziej przynależni do projektu. Budowanie zaangażowanej społeczności. Zdecentralizowane, autonomiczne organizacje pozwalają ludziom z całego świata łączyć się ze sobą i pracować nad wspólnymi celami. Natomiast jakie wady posiada D A O? Podejmowanie decyzji jest procesem